Dzień dobry, kochani. Witamy Was bardzo serdecznie w ten jakże piękny, słoneczny dzień. Idziemy troszeczkę zaznać natury. Porozmawiamy dzisiaj trochę o naturoterapii. Znaczy, naturo, no w sumie tak, to jest naturoterapia. Terapia lasem, lasoterapia, troszeczkę jak się zrelaksować, jak odpocząć od tego miejskiego pędu. Mimo że na razie widzicie, idziemy drogą przez taki fajny most i zaraz będziemy kombinować, jak wejść do lasu. Będziemy wchodzić najprawdopodobniej tędy i idziemy w kierunku lasu. Dobra, udało się przejść tędy pod spodem. Jesteśmy, jeszcze takie schody przed nami, ale już wchodzimy do lasu. Koło rzeczki w ogóle będzie tak pięknie, tak ładnie. Zresztą sami zobaczycie, patrzcie, aż kolejka przede mną. Kaziczek stoi z dzieciakami, czekam, żeby przeszli. I będziemy co? Przebijać się przez las na jakąś fajną łączkę, gdzie posiedzimy, zrobimy pikniczek, porelaksujemy się trochę. Krecika, krecika znaleźli. Ciekawe, czy powodziowy, czy jeszcze nie. Lecimy.
Albo do góry, albo
O, Boguś jak zawsze świetnie się bawi. Co to ma? Miecz z patyka. Powiem Wam tak, ostatnio moje takie spostrzeżenie, jak ja to do Kaziczka powiedziałam, że Boguś to jest takie dziecko, dziecko lasu, ponieważ bardzo lubi w lesie się bawić. Nieraz widzieliście, o, na przykład na tym filmiku, gdzie na grzyby w Bieszczadach. Też pokazujemy, jak Boguś sobie coś zawsze wymyśli, jakieś fajne scenki odgrywa. No i teraz macie też przykład świetnej zabawy w lesie. Dodatkowo taka zabawa w lesie bardzo wspiera integrację sensoryczną, czucie głębokie, ponieważ trzeba troszkę pochodzić, przejść przeszkody, coś pozbierać, więc naprawdę polecam, ale zresztą za chwilę gdzieś ładnie rozłożymy statyw i poopowiadam Wam na ten temat.
Sobą przygody jakieś będą fajne.
Nie no, słuchajcie, no <laughs> muszę wam to pokazać. Boguś, ty w, si- w siłacza bawisz? Tak? Pięknie. Widzieliście, troszkę odeszliśmy już od drogi. Cisza, spokój, już się tak fajnie, fajnie robi. I co? Tutaj rozbijamy obóz?
Nie, dalej.
Czy dalej? Czy jeszcze kawałek?
Jeszcze kawałek.
No dobra, to idziemy. Jesteśmy prawie na miejscu. Możliwe, że tutaj się rozłożymy, lecz Kaziczek poszedł jeszcze kawałek dalej, zobaczyć, czy może tam będzie odpowiednie miejsce. Ja, czekając na niego, korzystam z takich pięknych promieni o słoneczka. Jeszcze wprawdzie nie jest wiosna, ale no taki klimacik powoli się robi, ciepełka, mimo że jest zima. Bardzo fajnie, jak będziecie w lesie, przed takie promienie słońca, zamknąć na chwilę oczy, zrobić kilka głębszych wdechów i starać się nasłuchiwać, nasłuchiwać to, co jest wkoło Was. U mnie niestety, niestety, słyszę, zbliża się tam z tyłu Anna, Anna i Boguś, troszeczkę zagłuszają mi odgłosy natury, ale bardzo często jak jesteśmy sami z Kazikiem, gdzieś chodzimy po lesie, dzieciaków akurat wtedy nie ma, to po prostu zamykam oczy, oddycham, wdycham czyste, świeże powietrze i zastanawiam się, jestem tu i teraz i zastanawiam się nad tym, co słyszę, co mnie otacza, jakie zapachy czuję, jakie odgłosy. Bardzo Wam polecam taki trening uważności w lesie i to jest właśnie jeden z elementów takiej lasoterapii, która dodatkowo jest całkowicie darmowa i bezpłatna. Dobra, co Kaziczku zdobyłeś?
No, jak to w przyrodzie różne rzeczy występują, tutaj takie siedzenie.
Tak, tylko w lesie naturalnie takie siedzonko można znaleźć.
Tylko w lesie znajdziecie takie.
Ale co, to są popowodziowe, prawda?
No tak.
Te rzeczy. Miejmy nadzieję, że nikt, wiecie, nie wyrzucił. Cały czas pokładam taką wiarę w ludzi, że jednak śmieci nie będą wyrzucać.
No, idziemy, Boguś, tam prosto. Więc siedzonko mamy. No widzicie tutaj te wszelkie drzewa poniszczone. To niestety przez... Oj, jaki patyk Boguś ma. E, przez powódź. Więc siedzonko mamy, idziemy. I znaleźliśmy takie fajne, okej, miejsce. Jejku, pięknie to słoneczko. Dobra, już Wam pokażę. Wyszliśmy z takiego zalesionego miejsca. Znaczy tu wcześniej pewnie były drzewa, lecz bobry, tak? Ty jesteś pewien, mówisz, że tu bobry. To troszeczkę
Znaczy ślady bobrów są, ale to raczej po powodzi jest.
są ślady bobrów, no ale duża część tutaj po powodzi
Ta, tam możesz iść e, na zakręt
zostało bardzo mocno rozwalone. Ale co, no i, no i tak fajnie, słoneczko świeci, tu jesteśmy przy, przy rzece, można troszeczkę, jejku, uwielbiam ten szum, szum wody, więc można się tutaj fajnie zrelaksować. Dobra, rozbijamy nasz... Bogusiu, tylko nie zmocz y, nóg. Można się tu fajnie zrelaksować, odpocząć. Jejku, no przepięknie, o widzicie. Tak tutaj napawamy się naturą, polecam to każdemu. Zamiast chodzenia po zatłoczonych centrach handlowych od czasu do czasu. No i patrzę, co ten Boguś wyprawia od czasu do czasu. Idźcie do lasu, z dala od ludzi, od cywilizacji i, i odpocznijcie trochę. Ale tutaj ładnie, tak pięknie widać. Pokażę Wam moje jedno z ulubionych zajęć z dzieciństwa i w sumie teraz, czyli wrzucanie kamyków do rzeki, do wody. I przyznawać się, kto z Was to robił, jak był mały? Uważaj, Bogusiu. Boguś tutaj szaleje. Wrzucał kamyki do wody, do rzeki. To? Robiliście to? Napiszcie w komentarzach. A druga rzecz, to kiedy ostatnio to robiliście, skoro jesteście już dorośli lub w wieku nastoletnim, zależy kto to ogląda, ale kiedy ostatnio po prostu poszliście nad rzekę i powrzucaliście kamienie, mając przy tym frajdę.
To się troszkę od wody.
To jest tak mega prosta rzecz, o której zapominamy. Dzieci nasze to robią, chociaż nie wszystkie, ale dzieci, w sumie nie tylko nasze, ogólnie dzieci lubią to robić, też powinniśmy. To jest bardzo oczyszczające. Nasz umysł po prostu odpoczywa, cieszy się naturą, słońcem, rzeką, wodą. To co? Przy najbliższej okazji zadanie dla Was. Powrzucamy trochę kamyczków. Idziesz, Boguś? Chodź, powrzucamy kamyczki do rzeki. Kto dalej? I Wy też poróbcie takie atrakcje dla swoich dzieci.
W czasie, kiedy jak widzicie, ja sobie wrzucam kamyczki do wody, obóz rozbić musi ktoś, a w naszym domu odpowiedzialny jest za to Kaziczek. Widzę, Anastazja również mu też w tym pomaga. No, widzę, nie no, Kaziu, elegancko. Ta opona, jak tutaj pięknie.
To dla ciebie specjalnie.
Specjalnie dla mnie. No tak, bo ja nie lubię bardzo płasko siedzieć, yy, wolę wyżej, więc na ten moment nasz obóz wygląda tak, szykuje się. No, no pięknie, pięknie to wszystko wygląda. No idę się tutaj kawałek przejść. Tam rzeka, o, jakiś fajny nurt ma ta rzeczka. Gdyby była głębsza, możliwe, żebyśmy sobie pomorsowali dzisiaj. No, takie ładne słoneczko, ale mam też balię na balkonie, więc możliwe, że dzisiaj na balkoniku będzie morsowanie. E, ładnie to wygląda. Zaraz Wam pokażę to z drugiej perspektywy. O, popatrzcie, jak tutaj fajnie ta rzeczka, rzeczka sobie płynie. Elegancko. No, no, natura. A co ty, Anna, robisz?
Robię patyk na wędkę.
Wędkę robisz?
Tak, bo za dawnych czasów brali patyki, z- zawiązywali tutaj coś, na to dawali taki ostry patyk i na to łowili ryby. I jak, i jaki jest wzrost tego m- patyka ostrego, to zależy od, od takiej wielkości ryby pasy.
Mhm. Okej, dobra, to ci nie przeszkadzam.
Pa, pa. Zrobię sobie tutaj.
Test siedzonka, czy jest ok, czy nie jest ok. Czekajcie, sobie to mogę postawić.
Wreszcie mogę sobie.
Tak oto się siedzi? W ten sposób?
No, no, to nie, mogę też spróbować niżej albo coś.
Może być. Jest git. Całkiem dobrze się tutaj siedzi. Mamy tutaj z boku stoliczek. Czekajcie, czy ja Wam go pokażę. A, tak Wam na szybko pokażę. O! No przepiękny składany stoliczek.
Ale palca nie
Kupowa- Ja nie przyszczupam sobie. Kupiliśmy go w Decathlonie.
No. Mo- możesz tam wypakować.
W tamtym, w tamtym roku kupiliśmy go w Decathlonie. Właśnie pod, y, przede wszystkim pod y, namiotowanie, no pod takie biwaki i mieliśmy też pomysł, w sumie będziemy nagrywać parzenie kawy w plenerze, to ten stoliczek będzie idealny, prawda?
No. A teraz pokażę wam taki sposób, jak ten, jak łatwo rozpalić ognisko.
To czekajcie, dam Ci mikrofon, będzie Ci łatwiej yy, mówić, jak łatwo rozpalić, nie?
Tak. Nie no.
Aha, dobrze.
Bierzecie bu- <laughs> butlę z gazem
Aha. No widzicie.
i palnik.
Bu- butlę z gazem i pan.
I tak rozpalamy ognisko w dzisiejszych <laughs> czasach.
No, ale żeś sprytnie, a zawsze męczyliśmy się zapałkami.
Tak.
A tak to raz... <laughs> No super, nie no. Mamy oponę, mamy butlę z gazem.
No, można, no, można próbować jakimś krzesiwem, yy, czy inną podpałką.
Ty umiesz krzesiwem rozpalić?
Kiedyś się bawiłem.
Aha, ale to chyba długo zajmuje.
Znaczy, no, przede wszystkim trzeba mieć yy, no, jakiś materiał odpowiedni, jakąś wełnę zwęgloną, czy, czy inne jakieś specyfiki, to wtedy idzie fajnie. Można też próbować jakimś siankiem, czy inną taką roślinnością wysuszoną.
Co żeśmy zabrali dobrego? Ogólnie mieliśmy dzisiaj na wypasie śniadanko, robiłam takie pyszne omlety, więc o, ognisko tutaj się nam przestawia. Więc jesteśmy mniej więcej najedzeni, więc nie braliśmy dużo do jedzenia, ale mamy tak, chlebek, który będziemy podgrzewać na ognisku z serkiem. Do tego, jak żeby inaczej, keczupik, więc chlebek, no taki, taki comfort food. Dzisiaj nie będzie jakoś mega zdrowo, ale czasem też trzeba jeść takie rzeczy, jak ma się ochotę, więc będzie chlebek z serkiem, keczupik. Czekajcie, orzeszki tu są dla Any. A no i wiecie, no standard ognisk, czyli pianki. Będziemy przypiekać pianki na ognisku, ale żeby nie było, że same niezdrowe rzeczy, mam też winogronko.
żeby to wszystko zrównoważyć, a po ognisku idę na siłownię, więc wszystko mi się będzie zgadzać jak najbardziej. Co my czasem dobrego robimy na ognisku, ponieważ nie jemy mięska, więc żadnych kiełbasek nie smażymy, chyba że czasem raz mieliśmy te takie wegańskie lub wegetariańskie kiełbaski, ale tak szczerze, no, nie, nie są one zbyt bardzo smaczne. Na przykład robiliśmy fasolkę. Kupowaliśmy z Heinza fasolkę w puszce i w garnczku dawaliśmy cebulę, dawaliśmy tą fasolkę, mieliśmy pomidory, dawaliśmy pomidory, jakąś paprykę. Raz nawet to był czas bodajże jesień, były grzyby w lesie, więc po drodze jak zebraliśmy grzyby, to dawaliśmy do tej potrawki również grzyby. Fasolka, o jajko też można wbić i jest to bardzo dobre, taka potrawka, do tego chlebek. No powiem Wam, rewelacja, że następnym razem tak zrobimy, tylko bardziej głodni będziemy musieli przyjść na to ognisko. Co jeszcze? Naleśniki kiedyś robiliśmy? Na pewno, na naleśniczki żeśmy piekli. No naprawdę dużo, dużo rzeczy na ognisku można robić. Można piec jabłko, można piec banana, można jakąś rybkę upiec, kotleciki, co tam sobie zapragniecie. Słyszę, dzieci już tutaj nawołują. Nie wiem, czy to słyszycie, czy nie. Ale dobra, zaraz szykujemy patyczki i będziemy smażyć chlebek. Co zrobisz zaraz? Patyczki na chlebek i na y, pianki? Mm. Aha. No i co, jak widzicie, Kaziczek tutaj dokłada
Tam jest jeden patyk.
na pianki.
Tak.
Sama go nastrugałaś?
Tak.
No świetnie, tato, popatrz, sama nastrugała patyczek.
Proszę. Jeden. Ile jeszcze?
A czekaj, gdzie to się? Aha, tutaj. Trzeba będzie tata jeszcze naostrzy, pokaż. No idealnie, no to dla mnie jest, dla ciebie i dla Bogusia, tak? Też będziesz sam smażył pianki? No to jeszcze dwa Ana takie. Nie bójcie się dawać dziecku nóż do ręki. Widzicie, Anna sobie świetnie z nim radzi. Ostrożnie, ale naprawdę dosyć sprawnie zrobiła to, zdobyła y, patyczki. Widać Bogusia? Nie widzę tak z daleka, ale chyba go widać. Tutaj, tam możesz pomachać, Boguś, do widzów. Tutaj, no. Boguś sobie przyszedł i zajada. Co, Kazik? Bo ja tak stąd nie widzę. Widać Bogusia chyba, nie? Bo mi tak słońce w twarz. Ale chyba widać Bogusia.
Tak, widać, zakapturzony.
Ha. Boguś sobie przyszedł na chrupeczki. Otóż, jakie chrupeczki mi się udało kupić? Maczugi. Dla niektórych chrupki maczugi to jest smak dzieciństwa. Właśnie Bogusiowi opowiadałam, że Jak byłam mała, no to to był taki smak dzieciństwa, keczupowe. Te mamy, jaki mamy smak? Nie było keczupowych, było pizza, więc maczugi to był smak z dzieciństwa. No, widzicie, to jest nasze, jedno z naszych ulubionych form spędzania wolnego czasu. Albo wchodzimy po górach na różne wycieczki, albo idziemy do lasu i bawimy się w obóz. Tak, Boguś? Smacznego. Pić, do picia, Boguś, mamy albo soczek jabłuszkowy, albo wodę. Zachęcam. Zachęcam do takiego spędzania czasu, szczególnie jak macie dzieci. Szczególnie jak są dzieci, niech troszeczkę yy, uczą się samodzielności. Co w ogólku? No zaraz będziemy pianki smażyć, to zobaczycie, jak się robi idealne pianki na ognisko. O, dla Bogusia zrobiłaś następny patyczek. Super!
A ja, a ja mam potrójny.
Chcesz? Potrójny, dobra. To co? Pianki? Boguś, już chcesz smażyć, czy za chwilę?
Daj tamten też.
Dobra. To co, kochani, nabijamy, nabijamy piankę.
Ostrzy zrobić, żeby...
Idealnie. Pianeczka nabita. Jejku, fajne to siedzonko, powiem Ci. Yy, I co? I nad ogniskiem. Staramy się ją ładnie przypiec.
No. Teraz ci mama nałoży.
Kolejnym patentem jedzenia. O, ekstra! Umiesz sobie nabić sam?
Umiem.
A to świetnie, że umiesz. Zejdź, kochanie, bo stoisz na tym, na krzesle. O, tutaj, tutaj sobie chodź. Chcesz tutaj koło mnie usiąść? Pomóc?
Ja sobie tu siądę na buty.
Pokaż. No. O, chyba idealnie.
Można.
Chcesz tutaj sobie przysiąść koło mnie? Pupą? Świetnie.
To sobie
I nad ogniskiem sobie będziemy piec pianki. Tak? Lubisz pianeczki? No, ja też.
tutaj będzie lepiej.
Nie spadasz? Tu siądź koło mojej nóżki. O, tutaj. O. No idealnie. I teraz nie będziesz już spadał. Trzeba nad ogniskiem i trzeba je troszkę pokręcić, tak? W jedną, w drugą stronę, a jak ktoś jest niecierpliwy, to wsadzamy w ognisko. W ogień, w ogień. A! I patrzcie, jak się od razu przypiekła.
Jest gotowa?
Fu, ma się skarmelizować. Ja w sumie, mój taki sposób na jedzenie, ja tak lubię, że zjadam tak warstwami. Mm. No. Mm, to jest to. Pycha.
Mamo, mi się podpaliła?
A ja będę miała trzy na raz pies.
Dobrze ci się zrobiło.
Bogdan!
Dobrze.
Już? Mam skończoną? Tak.
Tak, myślę, że tak.
Tylko uważaj.
Dmuchać potrzeba?
A ja będę trzy naraz mieć pianki.
Tak, trzeba podzobaczyć.
Teraz dmuchać.
Anna, możesz tam podejść i, i pokazać widzom, coś ty wymyśliła.
Trzy naraz pianki!
Mm. Mm.
Zobaczcie, będą trzy naraz pianki.
Mm. Pycha.
Teraz trzeba tylko gotować.
O, super, Boguś! Musi chwilę ona teraz ostygnąć. Ona dosyć... Oj! Przylepiasz moją piankę do swojej.
Mm.
Co, kochani?
Dobrze.
Chlebeczek. Teraz pieczemy. Będzie chlebek z serkiem. Widzicie, nasz obóz przechodzi cały czas jakieś transformacje.
Transformacja.
Tak. Klikniesz coś tam, kochanie? Tak, nasz obóz przechodzi cały czas transformację. Co chwilę. Co to się tam włączyło w ogóle?
Że prądu mało.
Tak?
No.
Ojejku. Dobra, to chyba trzeba będzie oszczędzać, bo jeszcze później idę na miasto, na siłownię. No ale nasz...
Ale, ale to w aucie można.
A w aucie podłączę. Obóz przechodzi transformację. Widzicie, dzieci? Oj, Bogusiu, rozwalasz wszystko. Mają teraz y, obóz do leżenia. Dobra, będziemy jeść chlebek. A więc, kochani, aj, u nas już pojedzone. Odpoczywamy jeszcze chwilę. Wygrzewamy się na słoneczku. Na zakończenie, bo za chwilkę po prostu będziemy się pakować. Najważniejsze co zbierać śmieci za sobą. Nie zostawiamy żadnych papierków, nic w lesie, pamiętajcie o tym. Gasimy ognisko, zbieramy śmieci, pakujemy się i idziemy już w kierunku auta. Co na zakończenie chciałabym Wam powiedzieć? Korzystajcie z natury. Ten filmik będzie z takim właśnie przesłaniem, aby cieszyć się takimi rzeczami, które nie są materialne, czyli natura, wolność, możliwość wyjścia do lasu, nad rzekę i po prostu poprzebywania tu i teraz. To bym chciała, żebyście się tak zastanowili i faktycznie może spróbowali. Jeżeli nie macie możliwości gdzieś pojechać, tak jak my za miasto, możecie spróbować iść do parku. Do parku posiedzieć, ale w jakiejś takiej głębi parku, gdzie jest jak najmniej osób, jak najmniej ludzi. Tak jak Wam mówiłam, zamknąć oczy, poddychać świeżym powietrzem, zastanowić się, co słyszymy, co czujemy. Jeżeli jesteście koło jakiejś rzeki, to możecie, co to Anna, Anna zna, znalazła?
Dla ciebie.
Dla mnie jakąś chustkę znalazła. Zastanowić się nad przyrodą, Po prostu pobyć tak tu i teraz. Powrzucać kamienie. Kamienie do rzeki, do wody, powrzucajcie. No i poprzytulajcie się do drzew. Ja pewnie na powrocie też, a na co? Poprzytulamy jakieś drzewa na powrocie. Poprzytulamy drzewa, a teraz ja zabieram się za opalanie i do zobaczenia. A, nie ma kto mi powiedzieć, co powinniście pamiętać na końcu yy, zawsze filmiku. Co, Kaziu?
Łap, łapkę w górę i subskrypcję!
O! Tak, łapki w górę.
I pamiętajcie o bezpieczeństwie, jak palicie ognisko, to żeby było zawsze gdzieś woda w pobliżu, yy, zabezpieczone, żeby jakiegoś pożaru nie wywołać.
Dokładnie tak.
Najbardziej em, nie można być przy drzewach, bo może się zapalić drzewo, a potem drzewo po drzewie.
O tym pamiętajcie. Dokładnie tak. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. O tym pamiętajcie. No i co? Żegnam Was. Miłego dnia Wam życzę lub nocy, zależnie od tego, w jakiej porze dnia lub nocy oglądacie ten nasz filmik. Do zobaczenia.